Kto z Państwa ma ochotę iść, że tak powiem, ze mną, to, to zapraszam. Oczywiście, jeżeli ktoś nie chce, no to można zostać, oglądać samochody e, lub ewentualnie w międzyczasie już też zapisać się na jazdy testowe e, naszymi samochodami. Dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa, akurat nie, S L S, ten samochód jest niezarejestrowany, to jest nowe auto do sprzedaży, także nim jeździć nie można, ale mamy dzisiaj tak, nową klasę A do testów, e, najnowszy model C L A do testów jest przygotowany, e, klasa E po liftingu, e, M L i G L. Także tymi samochodami dzisiaj się można przejechać. Gdyby ktoś z Państwa chciał, to zapraszam na recepcję główną. E, tam nasza koleżanka Roxana e, już jakieś wszystkie formalności dopełni, bo trzeba wypisać formularz dotyczący jazdy testowej. Proszę wziąć też ze sobą prawo jazdy, bo musimy to prawo jazdy skserować. I do dyspozycji są nasi handlowcy, którzy z Państwem e, tymi samochodami będą jeździć. Nasz salon istnieje od dwa tysiące drugiego roku, także tak naprawdę teraz mamy już jedenasty rok e, działania. E, jesteśmy jednym z dwóch firmowych salonów Mercedesa w Polsce. To znaczy, że właścicielem tego salonu nie jest pan Nowak czy pan Kowalski, tylko jesteśmy firmowym salonem, który w stu procentach należy do koncernu Daimlera, do Mercedesa. Drugi taki salon jest w Warszawie. Sprzedajemy samochody praktycznie rzecz biorąc wszystkie, które są w gamie na polskim rynku do, dotyczące koncernu Daimlera, czyli samochody osobowe Mercedesa, dostawcze, ciężarowe, smarty, samochody dostawcze Fuso Canter. Te samochody jeszcze niedawno nazywały się Mitsubishi, w tej chwili już trochę została nazwa zmieniona, one się nazywają Fuso Canter. Jedynie nie sprzedajemy autobusów.
Po drodze pierwsze to było biuro obsługi klienta, blacharnia, lakiernia, czyli tam, gdzie są przyjmowani klienci, obsługiwani, jeżeli chodzi o naprawy wszystkie powypadkowe. A za chwilę przejdziemy też zobaczyć, jak nasza blacharnia, lakiernia wygląda. Drugie pomieszczenie to było pomieszczenie, w którym siedzą nasi doradcy serwisowi, ponieważ tam z przodu na salonie jest tylko recepcja serwisu, a doradcy, którzy są odpowiedzialni za całe zlecenie serwisowe, za obróbkę wszystkich dokumentów, za kontakt z klientem, siedzą tutaj z tyłu. E, tu jest hala samochodów i osobowych i dostawczych, tak jak wspomniałem. E, dziennie około trzydziestu samochodów jest przyjmowanych na serwis. Każdego dnia około trzydziestu zleceń serwisowych jest otwieranych. Wspólnie, łącznie licząc samochody osobowe i dostawcze. Z takich ciekawych rzeczy, to co zwisa z góry, bo nie wszyscy pewnie Państwo będą wiedzieć, te dziwne rury, to są odciągi spalin, ponieważ auto w momencie, kiedy wjeżdża na, na halę serwisową, jeżeli pracuje silnik, coś przy tym samochodzie jest robione, to te rury są podłączane, że tak powiem, do rur wydechowych samochodów i systemem wentylacji jest to wszystko puszczone na zewnątrz. No z racji wiadomo, żeby nikt się spalinami nie zatruł, no bo pracując w pomieszczeniu ileś samochodów jednocześnie, no to wiadomo, do zdrowych to nie należy. Panowie, wszelkiego typu naprawy blacharsko-lakiernicze w tym miejscu się odbywają. Tutaj są samochody e, naprawiane. W tamtej części za chwilę będzie można zobaczyć, są komory lakiernicze, także tam są malowane poszczególne elementy samochodu, jak i też do tych, do tych komór może się zmieścić cały samochód, można nim również wjechać.
W magazynie naszym z częściami zamiennymi, mam nadzieję, że się nie pomylę, ale tutaj chyba około dziesięć tysięcy różnych pozycji, tak? Katalogowych w tym momencie jest, albo i nawet więcej. Magazyn ma dwa poziomy, ponieważ tutaj jeszcze, że tak powiem, nad nami jest drugi poziom i można powiedzieć, że takie same półki z częściami jak, jak tutaj u dołu są jeszcze na górze. A nawet jeszcze jest trzeci, drugie piętro jest antresola, także tam jeszcze dodatkowe części są. Nasz magazyn jest online połączony bezpośrednio zarówno z magazynem naszym centralnym w Polsce, który się znajduje w miejscowości Ołtarzew pod Warszawą. Także panowie mogą po numerze nadwozia danego samochodu sprawdzić dostępność danej części właśnie w Ołtarzewie. A jeżeli tej części nie ma w danym momencie w Polsce, to również mają podgląd na magazyny w Niemczech i mogą tą część na zamówienie sprowadzić. Jeżeli chodzi o nasz magazyn w Ołtarzewie centralny, to czas oczekiwania na zamówioną część to jest jeden dzień. Także Państwo w jeden dzień zamawiają, na drugi dzień ta część przyjeżdża, ponieważ e, dziennie transporty z magazynu centralnego do wszystkich dealerów i serwisów w całej Polsce są realizowane. Oczywiście zależy to od godziny złożenia zamówienia, bo jeżeli to jest chyba godzina czternasta, tak? Dobrze pamiętam? Teraz już do siedemnastej nawet, okej. Czyli do siedemnastej danego dnia, jeżeli część zostanie zamówiona, jest na następny dzień u nas na magazynie.